No właśnie, to tym bardziej będzie lepiej, jak zalejemy tą butelką.
No, to
Beczka z... Poczekaj, ale ty się dziecko nie gorączkuj.
bym też wziął garnki i walił po prostu garnkami. Wiesz, o co chodzi? Obok głowy.
Ją obudzić zalaniem wodą.
Można zrobić to i to, stary.
Ale dlaczego, stary? To byśmy musieli coś jeszcze wbić, a nie, że tak po prostu my to zrobimy.
Chyba że bierzemy ją, przenosimy i wrzucamy do basenu. Budzić Wikę. Teraz muszę być cicho na live jak coś.
O, patrz, patrz.
Budziła się.
Wróciła się, stary.
Budziła się, stary. Wiesz o co chodzi?
Jak wszystko? Wszystko, stary?
No wszystko to jest litr wody normalnie.
No wiem, ale to dużo, stary.
Wiem o co chodzi. Ja dolewam teraz, dolałem.
No właśnie widzę, że ty dolałeś jeszcze, ale po co, stary, dolałeś to? Bez sensu tam dolałeś, stary, przecież to jest tyle wody. Ona się tam rusza, stary, ona zaraz się obudzi.
Chyba że robimy tego pranka, że wkładamy jej rękę do wody i się zsika w nocy.
Anna skakanka.
Anna skakanka. 3, 2.
Wszyscy piszemy 10, czemu nie piszecie 10? Piszcie 10, 10.
Piszą tak na czacie, piszą tak?
4, 6, no 6 mają.
Jak 6 mają, dopiero 9.
0, stary, wszyscy odliczyli ze mną.
Dobra, budzę Wikę. O kurde, nie trafiłem.
Stary, ty zalałeś całą ścianę, no jak ty żeś to zrobił, no? Zalałeś jej głowę, stary.
Kurde, nie trafiłem w ten, nie trafiłem w nią.
Jak ty zalałeś ścianę z tego, stary?
Kurde, stary, czekaj, to się odwietrze.
Czy ty jesteś normalny?
Czekaj, idę, czekaj, to się odwietrze.
Co ty zrobiłeś, byku? Jak się spało? Widzowie życzyli ci kolorowych snów, Wika.
Ty jesteś nienormalny.
Wietrze, wiesz?
To na pewno był twój pomysł.
Ej, to nie schodzi, stary.
Ej, no to w ogóle nie schodzi. Co ty zrobiłeś z tą ścianą?
Patrz.
Ja pierdzielę, stary, zniszczyłeś nam dom.
Co ty tu zasikałeś się?
To nie zasikałem się, to woda z kranu. To jeszcze jest woda Wery, jak coś.
Zniszczyłeś nam dom, stary. Zniszczyłeś nam dom, stary, zniszczyłeś całą ścianę. Zobacz, jak to wygląda.
Tutaj kable są, zobacz, to mogą nas prąd kopnąć.
Nie mógł, nie mógł, nie, to jest zabezpieczone, stary, to jest zabezpieczone.
Nie, nie mógł nas.
Luz, to się nie musisz martwić, bo my to wszystko robimy bezpiecznie, no ale...
Wika, po co ty się ruszyłaś, jak ja lałem tą wodą? Ty się odsunęłaś.
Ty jesteś głupi.
Odsunęłaś się, rozumiesz?
Ja spałam.
Tak.
Pierdziele, no wszystko mokre jest teraz. No, ała!
Ostrożnie, ostrożnie, dobra. Słuchajcie, widzowie.
<laughs> Ty jesteś głupi.
Oni się tak bawią. Tą ścianę, stary, to ty, ja nie wiem, za co odmalujemy.
Stary, no trzeba będzie to odmalować.
No tak, no odmalowalibyśmy to tylko jakby nam jakąś galaktykę wysłali chyba.
Zobacz.
Gdzie ty się, Wika, spociłaś na nogach?
Nie lubię cię.
5 minut. Widzieliście, jak to wygląda?
Zapomniałam, jaki nagrywam odcinek.
O kurde.
O kurde.
O kurde. A tak naprawdę w sumie to git jest, bo ty nie zrobiłaś nic złego. Stary, teraz.
Dobra, no musimy to zakończyć, trzeba to posprzątać, stary.
Mokre włosy suszysz.
Bo za dużo pluję, to będzie miał jeszcze bardziej mokre.
Żegnamy się, widzowie.
Lubię was widzowie, ale ich nie lubię.
Pożegnaj się. Pożegnaj się, Kinia. Szymon też był. Żegna się, powiedz widzom, pa.